Stary, mega jesteś, gorzej się zbudziłeś.
<laughs> Na gorąco, Konrad Karwat po zwycięstwie. No nie ma złej krwi, właśnie się spotkaliście, przytuliliście.
Nie ma sobie, normalny chłop. Ja, wiesz, powiem ci tak, no muszę go wziąć pod obronę, ludzie napiszą, lej tego pajaca, lej tego debila. Kurwa ludzie, to są ludzie, którzy mają taki sposób bycia. On nie gra, widzisz, jak on się zachowuje. On się zachowuje tutaj tak, ja go spotkałem w hotelu, sam możesz to potwierdzić, to nie jest gościu, który, wiesz, chodzi po korytarzu tak, widzi kamery, o, ja też znam takich kupę takich ludzi akurat, ale to nie jest taki człowiek i po nim to widać od razu, to nie jest, wiesz, jakiś udawa, że on udaje, tylko on po prostu taki jest na co dzień, no widzisz, tak on się zachowuje.
Na backstage tak samo.
To, że się na mnie wydrze, że jak się mógł na ciebie wydrzeć. To jest świr, no co mam ci powiedzieć, no widzisz, on jest wariat, no to jak mogę mieć do wariata pretensje, no on się tak zachowuje na co dzień. Dla niego to jest normalne, on ma taki sposób bycia i tyle.
To akurat jest fajne, no nie ma tej złej krwi i fajnie szacunek po walce, tak powinno to wyglądać. Słuchaj, czy jesteś zadowolony? Rozmawiałem z twoim trenerem Marcinem. Marcin mówi, mówiłem ci wczoraj, że plan będzie tak zrealizowany, no i faktycznie tak go zrealizowaliście.
Mówię to w każdym wywiadzie, powtórzę następnym.